Żebyście się też na forum nie bali się dzielić. My się często boimy jako hotelarze gdzieś tam, a może ktoś mnie skrytykuje, a może to jeszcze gdzieś tam nie będzie chłodna, chłodna idea. I tak samo jak potrafiliśmy się społecznie zmobilizować do tego, że frekwencja wyborcza, przepraszam, że wspominam tematy wyborcze, ale tylko w temacie frekwencji, jest na niesamowitym od trzydziestu lat poziomie, bo jest rekordowa, sześćdziesiąt jeden bodajże procent z tego, co gdzieś tam wyczytałam. sześćdziesiąt przecinek jeden, tak? To jest kwestia tego, że chciałabym, żebyśmy w tej samej formie, w tej samej e, aktywności wspierali tą naszą branżę i coraz częściej się pokazywali i żebyśmy tak naprawdę mieli odwagę wstać i wy, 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 wygłosić pewne idee związane z naszym, z naszym, e, z naszymi pomysłami na te, rozwój tej branży. I to chyba bym powiedziała na podsumowanie.
Dziękuję bardzo. Tak, proszę.
Przepraszam bardzo, jeszcze może jedno pytanie. Czy znacie miejsca, to już jakby wolny wniosek, gdzie hotelarze, nasi podopieczni, mogliby w sposób anonimowy, w formie takich wniosków, petycji, e, zgłaszać nam pomysł do tego, jak oni chcieliby być rozwijani, jak oni chcieliby być, e, e,
Ale w obiektach czy wszystkie obiekty?
nazwijmy to, generalnie na forum, tak? To chodzi o to, żeby to było anonimowe, tak? Żeby to nie było tak, że do pani Eli wędruje kartka złożona. Czy macie takie miejsce?
No, u mnie jest taka, tak, u mnie jest taka teczka w hotelu, taka skrzynka, gdzie mogą moi współpracownicy wrzucać i pomysły, i jak im się coś nie podoba.
W hotelach.
I tych, co im się nie podoba, trochę też jest.
Okej. Okej.
I to jest efekt tego rodzaju spotkań, bo takiej skrzynki jeszcze nie mam, ale po tym spotkaniu ją wprowadzę.
<laughs> Świetnie, super. To może tym optymistycznym akcentem zakończmy ten panel. Dziękuję Państwu serdecznie.
Tak. Dziękuję bardzo.
Harmony Polish Hotels. Integrujemy i wspieramy polskie hotele niezależne. Dołącz do nas i zacznij korzystać. w w w kropka harmony hotels kropka p l. To była audycja pierwszego na świecie Radia Horeca. Znajdziesz nas na w w w kropka horeca b c kropka p l.